Pokój dobro. Minęły już cztery miesiące od ostatniego spotkania Młodych w Wołczynie, a do kolejnego jest jeszcze daleko i często pojawia się taki dylemat, jak żyć w takiej szarej codzienności pomiędzy spotkaniami, pomiędzy jakimiś rekolekcjami, co nam może pomóc w tym, żeby nieustannie prowadzić, mieć jakąś relację, życie duchowe. E, oczywiście znamy sakramenty, znamy Pismo Święte, ale chciałbym dzisiaj Wam przedstawić jeszcze jedną taką pomoc, narzędzie do prowadzenia takiego głębokiego życia duchowego. Zapraszam Was serdecznie. Takim kolejnym narzędziem, oprócz sakramentów, czyli Eucharystii, Spowiedzi Świętej i oczywiście kontaktu z Pismem Świętym, ze Słowem Bożym, jest korzystanie z doświadczenia świętych, czyli tych, którzy już możemy powiedzieć, że zwyciężyli, są zwycięzcami, doszli do życia wiecznego, do Królestwa Bożego i możemy korzystać z ich jakiegoś takiego doświadczenia duchowego. E, oczywiście ja nie będę Wam e, dawał tutaj za przykład nikogo innego, jak tylko świętego Franciszka z Asyżu, ponieważ jest to też mój patron, nasz jako braci kapucynów, e, związanych ze spotkaniem Młodych w Wołczynie. E, wszystkich tych materiałów, źródeł, które opowiadają o życiu świętego Franciszka, jest multum, jest tego full. Wystarczy zobaczyć na, na tą grubą, taką opasłą księgę za mną. To są zebrane wszystkie źródła franciszkańskie, czyli spisane, spisana biografia Franciszka, różne jego też mowy. Mamy tego mnóstwo. Dzisiaj chciałbym sięgnąć do takiego jednego fragmentu, a właściwie dwóch, ze zbioru asyskiego, który możecie znaleźć w tej grubej książce. Dlatego posłuchajcie i spróbujemy wyciągnąć coś dla nas właśnie z tej historii, z tych słów Franciszka. Pewnego razu powiedział: Najwyższy udzielił mi łaski, że nowicjuszowi, który by dzisiaj wstąpił do zakonu, jeżeli byłby moim gwardianem, byłbym tak samo pilnie posłuszny, jak temu z braci, który byłby pierwszym i najstarszy wiekiem i życiem w zakonie. To jest pierwszy fragment. Drugi jest taki. Wielokrotnie, gdy jacyś bracia nie pomogli mu w jego potrzebach albo powiedzieli mu jakieś przykre słowo, z powodu którego zazwyczaj człowiek się oburza, on natychmiast szedł się pomodlić, a wracając nie chciał już tego wspominać.
I Franciszek jeszcze w tym fragmencie mówił takie słowa, że gdyby chciał, to wszyscy bracia na świecie baliby się go bardziej niż wszystkich innych przełożonych, gwardianów i tak dalej. Ale zobaczcie, że on nie chciał. I tutaj się pojawia takie pytanie, no Franciszku, nie? Co z tobą jest nie tak? Dlaczego ty masz, dlaczego ty miałeś taki właśnie styl postępowania? Jak możesz mówić, że byłbyś posłuszny nowicjuszowi, czyli komuś, kto dopiero wstępuje do wspólnoty zakonnej? Franciszek widział w każdym człowieku, którego Pan Bóg mu stawia na drodze, który byłby jego przełożonym w posłuszeństwie, szukał i potrafił dostrzec tam wolę Bożą. Potrafił dostrzec tam Boga właśnie w tym człowieku. I teraz myślę, że dobrze byłoby zobaczyć na własne nasze życie. Ile razy to ja chcę być królem, nie? Że to ja chcę panować nad tym, który jest obok mnie, drugim człowiekiem, żeby moje zdanie było na wierzchu, że to ja jestem mądry, że to do mnie należy ostatnie słowo, że to mnie mają się słuchać, że chcę jakieś zaimponować drugiemu człowiekowi, żeby za mną szedł, żeby mnie słuchał, czy nie, no bo ja mam przecież lepsze ciuchy, jestem, chodzę bardziej modnie ubrany, mam lepszy sprzęt, mam lepszą komórkę, zwiedziłem może więcej krajów, albo noszę taki tytuł naukowy, albo jestem starszy, bardziej, bardziej star, starszy, bardziej doświadczony. To wszystko to są dobre rzeczy, ale źle jest, kiedy my tego używamy, żeby powiedzieć drugiemu człowiekowi, powinieneś być mi posłuszny, ja powinienem panować nad tobą. Tutaj wtedy pojawia się pewien problem. Dlatego myślę, że pod wpływem tego słowa, pod wpływem przykładu Jezusa Chrystusa, który stał się ubogim, który urodził się w stajni, który wybrał na, na swoich rodziców takich prostych ludzi, który zrezygnował ze swojej wszechmocy, aby zaczynać jakby od początku, od, tych, od tego, co najmniejsze. To prośmy też Pana Boga dla nas o dar pokory. Pokory, która przede wszystkim jest prawdą. Że jeśli startujemy, zaczynamy od prawdy, to wtedy mamy właściwy fundament. Poprośmy Go teraz, pomódlmy się chwilę.
Panie Jezu Chryste, Ty jesteś pokorny, Ty jesteś prawdziwy, Ty stałeś się człowiekiem, chociaż jesteś Bogiem, Ty stałeś się prosty i ubogi, chociaż jesteś przebogaty. Daj nam taki dar pokory, życia prawdziwego, szczerego, uczciwego, naturalnego, żebyśmy nie udawali nikogo, kim nie jesteśmy, żebyśmy nie zakładali masek. Prosimy Cię o dar takiej pokory. I też chcemy teraz, w tym czasie, na nowo wyznać, że Ty jesteś naszym Panem i Królem, nie tylko słowami, ale przede wszystkim całym naszym życiem, aby wszystkie nasze decyzje były Tobie się podobały. Tego pragniemy i o to Ciebie też prosimy. Amen. Na dzisiaj to tyle. Może się uda z tego zrobić jakąś większą serię franciszkańskich filmików, a ja Was pozdrawiam. Z Bogiem.